A kuku. Szybki projekt lampa do frezarki. Są 4 otwory gwintowane M6. Znalazłem, kurde, blacha tako tam w tej tokarce była, w tej niebieskiej, w tych szufladach. Patrzcie, jak to pasuje, kurde. Jak w mordę strzelił. Także nic, tylko otwory natrasować. Dobra. Tam jest 6, to wywiercemy 7 mm. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, i to tu będzie, kurde, pasować elegancko. Teraz tu tylko taki popierdółek trzeba jeszcze zrobić. Ja potrzebuję coś z 13 otworem. Mam tu taki kawałek popierdółka. Źle splanowany, ale wykorzystamy to jeszcze. No, se pyknie, do końca przeleci. Ja za ten czas se fajka zrobię, a wy tu pilnujcie. Jestem ciekawy, czy na osi jest, ale powinno raczej być. Jak to tu wygląda? Toczy się coś, nie? No. Ja se szykuję już 13 wiertło.
Bo to musi mieć 13 otwór popierdółka ta. Z drugiej strony tam jest 12, coś nawiercone. Wiecie, tam nie trzeba żadnych dokładności. To jest tylko uchwyt na lampa. O, no i dobre. Toczy się to czy nie toczy? Nie ma czasu na głupoty. Dobra, to niech się toczy i już da spawarka naszykować. Jak tam, bo nic nie słyszę. No dobrze jest. No taka faza mało zrobiona. Tu walniemy teraz z drugiej strony otwór. To jest w miarę proste. Do przyspawania wystarczy. To jeszcze by się przydało splanować z tej strony, co? Jeszcze takie krzywactwo będzie. Brzydkie takie. Takie brzydkie to nie chcemy, nie? Tak. Dobra, pilnujcie tego.
Jak toczy się? Coś się tam toczy, nie? Zaraz powiem, na jakich obrotach my teraz pracujemy. To jest 3B. 3B to jest 180 obrotów na minutę, dlatego ona tak cichutko jest. No. Dobra. A reszta to wiertło wybierze. Teraz musimy się tu, kurde, zrobić takie fajne zaokrąglenie. Jeszcze taka faska fajnisto. Bo tam kabel wystaje, żeby on się nie przetarł skubaniec. Dobra, powinno być dobrze. No dobra, jesteśmy na wylot. Na gorąco pomalowane i zaraz to montujemy. Gorące to pieroństwo jeszcze jest.
Te otwory tutaj tak podpasowały pięknie, że jest luks. I to teraz jest, kurde, powiem wam, konkreta. Cyk fuch, jest eleganckie żółte światło. I teraz możemy tak podjeżdżać tu na dół. No. I mamy elegancko. Możemy z jednej strony, kurde, zapodać to. Możemy to zapodać z drugiej strony. I jest pięknie. I można to schować do góry na wszystkie modele. Przykręcone jest. Trzymie się. Idzie tym pieroństwem regulować do samego dołu, nawet jak na dole będzie się, kurde, całkiem na dole się będzie frezować czy coś, to już jest luks. To już tak, kurde, jest. Tak w książkach piszą. A tu też jest LED zapodany, tylko że taki bardziej matowy, żeby się nie świeciło po oczach. No, tyle.